Ukraina nieprzerwanie stawia opór rosyjskiej agresji. Tylko w ciągu jednej doby dochodzi do ponad stu starć bojowych między siłami zbrojnymi Ukrainy a wojskami rosyjskimi. Walki toczą się na sześciu kierunkach frontu, przy czym najbardziej intensywne działania zbrojne mają miejsce na kierunku pokrowskim w Donbasie. siedemnastego czerwca Rosja przeprowadziła zmasowany atak na Kijów, wykorzystując różne typy pocisków oraz dronów kamikadze. Był to jeden z największych ataków tego rodzaju od początku inwazji. W wyniku ostrzału zginęło dwadzieścia osiem osób, a ponad sto czterdzieści zostało rannych. Akcja poszukiwawczo-ratownicza trwała ponad trzydzieści dziewięć godzin i została zakończona. Najbardziej ucierpiał rejon słomiański w Kijowie. Część dziewięciopiętrowego budynku mieszkalnego została całkowicie zniszczona. W mediach społecznościowych opublikowano nagranie ukazujące moment uderzenia rakiety manewrującej w blok. Jedna z najbardziej poruszających historii dotyczy rodziny mieszkającej w zniszczonym budynku. Rodzicom udało się uciec z płonącego mieszkania, jednak ich syn pozostał w środku. Przez cały dzień czekali obok ruin na informacje od służb ratunkowych. Wieczorem ratownicy odnaleźli ciało chłopca, niestety nie przeżył ataku. Tego samego dnia, siedemnastego czerwca, w Odesie w wyniku rosyjskiego ostrzału zginęły dwie osoby, a ponad dwadzieścia zostało rannych, wśród nich kobieta w ciąży oraz siedemnastoletnia dziewczyna. Zniszczone zostały budynki mieszkalne, przedszkole i ośrodek integracyjny.
Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей.
Każdej nocy rosyjskie ataki, każdego dnia tracimy ludzkie życie, wszędzie, w obwodzie chersońskim, charkowskim, donieckim, sumskim, z powodu rosyjskich ostrzałów, z powodu tej wojny, która już dawno mogłaby się zakończyć, gdyby świat reagował wobec Rosji zdecydowanie i nie dawał się zwodzić jej manipulacjom i kłamstwom.
На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російський обстріл, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню.
W Kanadzie Wołodymyr Zełenski uczestniczył w szczycie G siedem. Z powodu zmasowanego rosyjskiego ataku na Kijów oraz odmowy spotkania ze strony Donalda Trumpa, ukraiński prezydent przedwcześnie opuścił Kanadę, rezygnując z zaplanowanej konferencji prasowej. Przywódcy państw G siedem nie osiągnęli również porozumienia w sprawie wspólnego stanowiska dotyczącego Ukrainy. Powodem było, jak wskazano, zbyt łagodne podejście Stanów Zjednoczonych wobec Rosji. osiemnastego czerwca z inicjatywy prezydenta R P Andrzeja Dudy odbyło się posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Tematem obrad były między innymi polskie priorytety przed zbliżającym się szczytem NATO w Hadze, zaplanowanym na koniec czerwca.
Ja z góry mogę Państwu powiedzieć, że tutaj ja będę podtrzymywał poparcie dla Ukrainy, jeżeli chodzi o członkostwo w Sojuszu Północnoatlantyckim i generalnie dążenie Ukrainy do jak największego związania się ze wspólnotą Zachodu, bo uważam, że naszym Geostrategicznym zadaniem jest uczynienie wszystkiego, aby, aby jak najwięcej krajów pomiędzy nami a, no cóż, Rosją, w której odżyły agresywne ambicje, było krajami związanymi ze wspólnotą Zachodu.
Prezydent R P podkreślił, że jednym z kluczowych tematów szczytu NATO w Hadze będą rosyjskie manewry Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, które, jak przypomniał, poprzednim razem poprzedziły inwazję na Ukrainę.